Siemano Rękawicze, witam was w piątym odcinku z serii Jak odblokować Secure Case'a. W dzisiejszym odcinku zobaczycie misję od czterdziestej pierwszej do pięćdziesiątej. Pokażę wam dokładnie krok po kroku, jak to zrobić, żeby było jak najprościej. No i mam nadzieję, że do tej pory dalej jesteście ze mną, że te misje, które były do tej pory pokazane, nie sprawiły wam żadnych problemów. Lekka obsuwa z odcinkiem, ponieważ młody mi się rozchorował i siedział w domu, a ja dodatkowo miałem dużo godzin na streamie, więc był zbijany zegar i, i no naprawdę dużo się działo ostatnio. Więc pamiętajcie, zapraszam też was na streamy, bo one są codziennie od poniedziałku do soboty po godzinie dwudziestej na platformie Kick. Wyszukajcie po prostu Pan Pluto. Więc nie przeciągam dłużej i zapraszam do oglądania. W misji czterdziestej siódmej będziecie potrzebować tej itemki w ilości trzydziestu sztuk, więc radzę po prostu zacząć je zbierać już od początku, żeby później wam nie sprawiło to problemu. Misja czterdziesta pierwsza Lone Warrior. W tej misji musimy przeszukać pięć nieprzeszukanych walizek. Yy, One są koloru brązowego, zaraz zobaczycie, jak one wyglądają na filmie. Yy, Dwie znajdują się na pewno na Great Trade Center, jedna za kluczem na Stables. Dodatkowo, e, jeśli gracie tryb e, tutaj Forbidden na przykład, no to na willi i na motelu też się respią. Jedna też darmowa jest jeszcze na Small Hall, e, obok sejfu, więc można wejść albo dwa razy po prostu i przelecieć te walizki u góry, czyli na przykład na G T C K, otworzyć sobie klucz na e, tutaj Stables i na Small Hallu i to możecie na normalnej farmie zrobić, bo te walizki się tam respią, albo wejść na lepszy tryb gry i po prostu podejść na motel wtedy albo na willę. Nie wiem, gdzie są jeszcze, te na pewno znalazłem, o tych pamiętam, więc te wam po prostu pokazałem. Misja czterdziesta druga End of the Road. W tej misji będziemy musieli udać się na mapę Armory i wejść do środka armorki. W wyznaczonych punktach nacisnąć po prostu F. Pokazane one są na mapie oraz na filmiku, więc za chwilkę je zobaczycie. Potem musimy udać się na mapę farmę i podejść na Small Hall. Tam złożyć kondolencje też w wyznaczonym miejscu. I wtedy kończy się misja.
Misja czterdziesta trzecia, Unwelcome Guest. W tej misji musimy zabić dziesięć botów takimi brońmi jak A R pięćdziesiąt siedem, Z C osiemset siedem oraz F dwa tysiące. Jedną z tych broni wybieramy i po prostu idziemy zabić dziesięć botów. Macie tutaj przykładowe buildy, z których ja korzystam. Myślę, że są w miarę ok, nie są drogie, około trzystu tysięcy kosztują. Jeśli chcecie kody do tych buildów, to zapraszam na streama, bez problemu wam wyślę, żebyście musieli sami tego składać. Jak chcecie jakieś inne buildy, to też zapraszam na streamki, na Kicku, Pan Pluto, bez problemu wrzucę wam więcej broni. Misja czterdziesta czwarta, Old Friends in the Valley. W tej misji musimy wykluczyć sześciu operatorów, czyli po prostu ich zabić. Możecie to zrobić na normalnym trybie gry, bo będzie wam najprościej i najszybciej, bo często gęsto respią się też boty. Robicie sześć killi i po prostu wy-, wychodzicie z mapy. Misja czterdziesta piąta, Bootstraps. W tej misji musicie wynieść po prostu milion pięćset z mapy. Czy to będzie w itemkach, czy w broniach, czy wyciągniecie reda, nie ma to znaczenia. Po prostu musicie wyjść z taką kasą z mapy. Misja czterdziesta szósta, Hidden Dangers. W tej misji musimy zrobić dziesięć killi. Czy to będą boty, czy operatorzy, nie ma znaczenia, ale wyznaczonymi brońmi, takimi jak M P X, P dziewięćdziesiąt lub Vector dziewięć. Najtaniej będzie Vectorem zrobić to, najdrożej P dziewięćdziesiąt, M P X-em macie największe szanse, jeśli spotkacie graczy, bo jest naprawdę świetnie zrobiony i na długiej lufie bardzo dobry ma damage i szybkostrzelność, więc mega polecam nim grać. Standardowo jak chcecie builda, zapraszam na live'y na Kicku, tam wrzucę wam kod, jeśli się nie chce wam po prostu tego budować. Dodatkowo te kile musimy zrobić po prawej stronie mapy. Macie to zaznaczone tutaj na grafice, więc zobaczcie sobie, bo z innej strony nie będzie wam zaznaczało, za-, zaliczało. Po y, zrobieniu tych killi musimy się udać na G T C K i w wyznaczonym miejscu nacisnąć F.
Misja czterdziesta siódma Old Enemy. W tej misji musimy dostarczyć trzydzieści materiałów łatwopalnych. Warto przeszukiwać boty, bo często mają zapalniczki, zapałki lub świeczki. E, tutaj macie listę oczywiście, co trzeba zbierać, więc miłego zbierania wam życzę. Misja czterdziesta ósma Northridge Ore. W tej misji musimy udać się na mapie Northridge do hotelu, do budynku C i y, obok stołu bilardowego nacisnąć po prostu F w wyznaczonym miejscu. Ponadto musimy zabić dziesięciu wrogów y, na hotelu, czy to będą boty, czy gracze, nie ma znaczenia, y, ale musimy zrobić to sami, bo nie jest to team objective, czyli nie będzie zaliczało killi od naszych teammateów. Misja czterdziesta dziewiąta Freeway Collaboration. W tej misji musimy y, udać się na mapę Northridge i zabić bossa. Tutaj macie pokazane miejscówki, w których respi się boss na tej mapie. Jest to team objective, więc niezależnie czy my, czy ktoś z naszych teammateów zabije, e, tak jak w moim przypadku, i tak zaliczy. E, później przechodzimy do drugiej części, udajemy się na mapę Valley i na tej mapie musimy udać się na Beach Villa i w wyznaczonym miejscu e, nacisnąć guzik F. Zobaczycie to na filmie. Misja pięćdziesiąta Unity. W tej misji musimy udać się na mapę Armory, wejść na radar i nacisnąć w wyznaczonym miejscu guzik F. Po wykonaniu tego przechodzimy na mapę Northridge, udajemy się na hotel i też w wyznaczonym miejscu naciskamy F. Niestety, nie ściągnąłem sobie zapisów z live'a, e, które miałem przygotowane właśnie, bo na podstawie, na bazie tutaj live'ów, e, robiłem te filmy dla was. Kick, nie wiem dlaczego, ale skasował mi wszystkie filmy, zostawił mi tylko z dwóch ostatnich tygodni, a e, tamte filmy były z trzech tygodni, więc ani końcówki misji pięćdziesiątej, ani od pięćdziesiątej pierwszej do sześćdziesiątej nie jestem w stanie wam już pokazać, bo po prostu nie mam materiału pod to. Nie ściągnąłem sobie, nie przewidziałem, że będą takie problemy z Kickiem i no mega się przez to na tym zawiodłem.
Eee, co wam mogę powiedzieć? No, zaczynam jakąś kolejną serię, zaraz będę coś montował i, i wrzucał inne filmy, no ale tych misji niestety już nie dokończę. Jeśli mielibyście jakieś pytania odnośnie tych misji, bez problemu wam wytłumaczę na moich live'ach i pokażę co i jak, więc zapraszam do oglądania na Kiku Pan Pluto. No i co mam wam powiedzieć? No jest mi mega głupio, że tego nie dokończę, ale no złośliwość rzeczy martwych, więc do zobaczenia w kolejnych filmikach.